Siema, siemano widzowie. Zapraszamy dzisiaj na odcinek y, jakby pierwszy z Robloxa. Z... I tutaj możecie poznać drugiego członka. Nie wiem, po co masz swoje imię w tym, w niku. Ale dobra, nie pytam. E, Dzisiaj będziemy grać w Doorsy. E, Będziemy jeszcze więcej kontentu robić z Robloxa albo takich e, typu gier. Po tych na przykład może. I zostawcie suba i lajka. Zapraszam do oglądania.
A few moments later.
O kurwa!
Jesteśmy ten. Tutaj będziemy już otwierać pierwsze drzwi. Poczekaj. Podgłoszę sobie grę. Ej, ty! Ty, ty! Podgłoszę sobie grę. Poczekaj na, y, na ten. Na członka twojego składu. Poczekajcie. Bo tam, kurde, jeden członek oczywiście nie czeka tak jak zawsze. Poczekajcie. W ogóle e, napiszcie, e, ja, jakie kontenty najbardziej wam się e, podobają na polskim YouTubie. To może coś nagramy z tego. Więc piszcie e, tam na dole w komentarzu. Polecam. Możemy nawet jakąś płatną grę. Nie wiem, ale to wtedy mogę sam nawet nagrać. Jak coś, to jeszcze słyszycie drugiego członka. On nie chce mówić, bo jest wrażliwy. Chodź tu, gnomie. Chodź tu, gnomie. Poczekaj. Poczekajcie. Urządzenie audio wyłączyłem. Więc... O nie, poczekajcie, bo jeszcze tam zapomniałem, że chodzi o to, że nie słyszycie gry. Dobra, ciebie glitch złapię. Ale easy, guys.
Zaraz użyję tych, tych witamin. Dobra. Guys, ten chłop z tego, tego tajemniczego składu na pewno chce glitcha. Nie pytam, co tam się dzieje. Wyciąć y, ten dźwięk.
Tak.
Odezwał się. Ale i tak nie umiem. Mogę dać jeszcze muzykę w tle.
To sobie przełączysz.
Czy dostałeś ten? Tego, tego?
Nie oglądać czy nie?
Nie zginąłem.
Od, cze- Od czego?
Nie pytaj.
Od Rasza? Dobra, zawalam. Jak on mnie złapał, jak nie ma takiego range'a?
Wynieś to.
Dobra, guys. Teraz będzie druga runda. Znowu. Dobra. Dawaj ten. Daj zagraj znowu. To wytnę jeszcze raz. Tylko tym razem czekaj na początku. Pieś? O. Dobra, nie ruszę się, nie ruszę się, nie ruszę się. No nie ruszę się. Dobra, guys, powróciliśmy teraz. Eee, znowu przechodzimy do Doorsy. Znowu. Bo chłop zginął. Od Rasza pewno. Co? Dobra, nieważne. Eee, więc miłego oglądania znowu. Ale no.
Poczekaj, pomachaj głową, czy ci się podoba, jak nagrywamy filmy. Poczekaj. Pomachaj, żeby zostawili suba. Zostawią suba, myślisz? Ja myślę, że nie. Oje. O, i napiszcie w komentarzach, czy nasze filmy mają być family friendly. Mają być family friendly? Filmy? Pomachaj głową. I tak nie będą. Mrugo, mrugo. Teraz będzie mrugo, mrugo. Haha. Ciemny pokój. Bo ale ja nie mam <laughs> lightera. O, wen wentyla. Z buta wjeżdżam. Słyszycie tylko, jak to e, pewny youtuber, czyli jak mamy cię nazywać? Poczekaj, napisz na czacie, jak mamy cię nazywać. Nie, tak cię nie będziemy nazywać. Niestety. Nie pisz czegoś z tego. Demon jeden. Czyli ty będziesz normalnie demon. O, dzięki, że mnie oceniłeś. Dobra. Eee, od dzisiaj ty się nazywasz Demon jeden. Nic nie widzisz. Nic nie widzicie, widzowie. Wcale. Widziałeś to?
<laughs> Spróbował napisać do... O Boże. Słychać, jak ty się śmiejesz, chłopie. O kurde. Ci sam muszę przychodzić do Dorsy. Zarąbiliście. Wiecie co, nie chce mi się żyć. Timothy. Fuck. I co? Możesz powiedzieć normalnie.
Sara.
Wiesz, jak to się robi? Tak to się robi. No kurna, hashtag mi dało. Hashtag mi daje, fuck. Dobra, nieważne. Na drugim odcinku, jak zdobędziemy dziesięć subów, to wtedy ten demon zacznie mówić. sto procent no scam. Lighter. W ogóle poczekajcie. Ja coś zrobię specjalnie na to. Moment.
Ja. Ja.
Ja muszę to zrobić. Ja muszę to zrobić. Nie ma, że ja tego nie robię. Fuck. Ja muszę to dla widzów zrobić. Nie może nie.
Ja.
Ja.
O, ty zwalony idioto. To, to nic tu nie będzie, ja to wytnę. Yy, wcale nie kłamię. Kurde. Nie działa mi. Kurde, szkoda widzowie. O! O, jest. Teraz poczekajcie.
Witam was.
Guys. Robię to dla was.
Co to robisz? Co to robisz?
Yy, robię coś dla widzów.
Co?
O kurde. E, za dużo tego jest. E, dobra. Poczekaj, bo tego za dużo jest. Ja, te, ja tego nie chciałem tyle. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I can touch my sky. Oh fuck. E, e, what the? Eee. Nie złapiesz mnie, sik. Żartowałem. Dobra, widzowie. To był taki mały odcinek. Dosłownie mały.
Adios.
Adios.
Fuck you, fuck you.